Cześć, tu Jerzy. W dzisiejszym odcinku mam owoc zwany róża i będę robił z tego wino. Na początek do czynienia mamy z owocem róży, czyli takimi czerwonymi kulkami, które wyrastają na dzikiej róży i tak dalej. Teraz tak, pierwsze co ja robię po zbiorze czegoś takiego, a Anka, dzięki za zebranie owoców. Na początek tak, ja je myję, po czym je wrzucam po prostu do zamrażalnika, żeby w tej pingwiniarni sobie leżało jakiś czas. Okej, w takim razie z różą są dwie metody postępowania. Jedna jest taka, że odcinamy te końcóweczki ładnie, pięknie i nie robimy nic więcej. Ewentualnie można sobie jeszcze naciąć, żeby był dostęp do samego moszczu. Druga metoda jest taka, że rozbebeszamy to do samego środeczka. O właśnie tak, o widzicie. I tu w środku są takie małe, wściekłe pesteczki, które mają dwie wady. Jedne to jest taki, że mają takie malutkie włoski, które ponoć bardzo mocno przeszkadzają układowi pokarmowemu. A drugie są po prostu dają goryczkę i cierpkość, więc albo to usuwamy, jak komuś się chce takie kurna, to jest ze 4 litry tego jest, tak? Ze 4 litry sobie jedno po drugim łuskać, no to powodzenia. Życzę szczęścia. Ja jestem leniwy, dlatego też postępując według książki którejś tam, w której piszą, że jeżeli do fermentacji były wzięte owoce z pestkami, to w celu uniknięcia zbytniej goryczki i cierpkości wina należy po 7 dniach fermentacji w miazdze masę owocową wytłoczyć i fermentować moszcz w dalszym ciągu. Ja robię tak. Biorę to coś, tydzień fermentacji w moszczu, tylko spróbuję je lekko, czy to ponacinać, czy cokolwiek z nimi porobić, jakoś tak, żeby je wydobyć, dać drożdżom dostęp do wnętrza owocu. Przynajmniej część tak załatwię. Mielić tego nie będę, jakoś coś wykombinuję. W każdym bądź razie na jakiś tydzień do fermentacji, po tygodniu pozbywam się moszczu i fermentuję już samo to, co zostało, tak? Teraz tak, jak dawki? Ja z tego mam, nie wiem, tutaj tego parę litrów jest, no kurna, ze 4 litry, 3, cholera wie, nie wiem. W każdym bądź razie ja to właduję w bańkę 20. Liczę się z tym, że po tygodniu to wywalę, więc zostanie mi tak gdzieś koło jakichś 12-15 litrów wina. Doładuję jakieś 4 kg cukru w to. Tak na plus minus. Plus minus. Taki odcinek robiłem o liczeniu alkoholu. Tak z grubsza licząc. Krok pierwszy, bańka 20 w stanie delikatnie mówiąc upierdzielonym. Idę to umyć i wysterylizować, więc tada. No dobra, bańka sterylna, kolega lejek. No i jadziem. Nie, zrobię to na dole. Poza kamerą. No dobra, owoce w środku. Wygląda to mniej więcej tak. W tej chwili robię operację pod tytułem cukier, czyli biorę Cukier, miseczka już umyta, gotowa. Znaczy, no w sumie nie trzeba było jej myć, ale... Teraz tak, normalnie cukier powinniśmy dodawać w taki sposób, że wsypuję sobie takie michy, zalewam to ciepłą wodą, rozbełtuję, żeby się cukier ładnie rozpuścił i coś takiego wrzucamy, wlewamy właściwie już do naszego wina. Pierwsza porcja wody z cukrem właśnie ląduje w bańce. I tak razy 4. Przynajmniej w moim przypadku. Niam. No dobra, syrop cukrowy już w środku. Teraz krok dalszy, czyli powinienem uzupełnić wodą dotąd gdzieś. Nie, musi fermentować, czyli gdzieś tak, no gdzieś tyle. Odliczając to, co mi wypadnie, to mi zostanie jakieś 15 litrów. No i tyle, co chciałem. Teraz tak. Wiem, że się nabijacie wszyscy z BHP, ok. I jest to bardzo śmieszna rzecz, zakładając, że... Zobaczcie, co w tej chwili zrobiłem. Postawiłem sobie na stole bańkę, która ma już w tej chwili 12 kilo. Tak do tego dolałbym wody, miałbym tego prawie 20 parę kilogramów. I tak, nie ma żadnej rączki, nie ma jak tego chwycić. Jedyne, co można podnosić tak. I wszystko jest fajnie, kiedy to jest jeszcze 20 litrów. Pikuś. Nie róbcie tego nigdy z 50 albo z 30, tak? Bo 30 kilo podnieść za szyjkę, to już można sobie zrobić kuku albo to, co ja miałem 2 tygodnie temu, czyli sobie z rączką zrobić kuku. Tak więc ja już też schodzę do parteru, nie ma zamiaru się z tym bawić, ale jeszcze mogę dodać drożdże. Oczywiście ja drożdże dla leniuszków używam. Tu jest komplet pod tytułem enzym pektolityczny, witaminy, etc., etc. Oczywiście pod filmem jest ich nazwa, jakbyście ich szukali. Jest ich cholerę na Allegro. O. I problem zakończony. W tej chwili doleję tutaj wody. Czekam tydzień do 10 dni. A się jakieś tak około 10 dni będę trzymał. W tym czasie drożdże powinny się uwinąć z tymi szypułkami. Powinno to jakoś tak w miarę popękać i oddać smak. Zresztą już czuję zapach, że to już pachnie bardzo mocno. Po tych 10 dniach dokonam zlania, moszczu i wyciśnięcia go. I chyba po prostu za 2 tygodnie zrobię filmik, gdzie pokażę, jak to zlewam, co z tym dalej robić, żebyście widzieli cały przebieg, jak prosicie. Gdybym zapomniał, oczywiście koreczek, rureczka, opis, co jest w środku. No i tego się jeszcze nabawi moja banieczka. I to wszystko. Okej, no to co, to widzimy się za 2 tygodnie. Polecam subskrypcję kanału, etc., etc. No i dzięki. Cukry w róży. Dobra. Krok pierwszy, bańka 20 w stanie brzydko się nieczystym i pogalopował kurwa w nieznane. O.